Cześć!
Siema! W tym roku chcemy Was zaprosić do śledzenia naszego kolejnego wyjazdu.
Tym razem nasz wyjazd będzie troszeczkę różnił się od pozostałych wyjazdów albo...
Ponieważ nie jedziemy ze Zdun nad morze.
Lecz robimy całe wybrzeże.
Nasz plan przewiduje 4 dni jazdy. Zaczynamy od rosyjskiej granicy, jedziemy do niemieckiej granicy.
Dziennie od 150 do 200 km i spać w różnych miejscowościach.
To jest słuszna uwaga, ponieważ przygotowaliśmy dla Was konkurs.
A konkurs co przewiduje? Oczywiście pocztówkę. I z tych miejscowości myślę, że wyślemy wam kartki. Ile tych kartek będzie?
40, 30, wszystko zależy od <laughs> sponsora, którego nie
Sponsora.
Nasz sponsor tytularny.
mamy.
Cukier jest w cenie, także będzie nas stać na wszystko.
Chyba że chcecie zostać naszymi sponsorami. <laughs> Nie, to się wytnie. Jeżeli chcesz uczestniczyć w naszej przygodzie, możesz to zrobić dwojako. Albo przez nasze social media, gdzie planujemy wstawiać na bieżąco relacje oraz live'y, jeżeli bateria na to pozwoli. Ewentualnie możesz z nami pojechać w tą wymarzoną wycieczkę, mając oczywiście rower, śpiwór oraz kondycję.
Nasz wyjazd planujemy od 13 do 19 sierpnia.
Jeżeli chcesz dołączyć, odezwij się do nas. Chyba się nagrało.